Czy powinniśmy wprowadzić euro?
Raczej nie.
Na Słowacji, na Litwie, Chorwacji?
To jest bankructwo ludzi.
<laughs> Tak, to byłoby bankructwo wtedy, jakby wprowadzili.
Pewnie i państwa, i ludzi.
A w Unii powinniśmy zostać na przykład?
No raczej tak.
Co nam daje taka Unia według pana?
No chyba dużo.
A co, finansowo czy... No, buduje się coś, czy drogi buduje?
No drogi to, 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 to jest niepotrzebne.
Widzi pan, że się buduje, tak? Ten, ten... Czy pan by nie dał osiemset plus nikomu? Dlaczego?
Nie, no po co?
No to jak im pomóc? Jak ktoś na przykład nie ma pracy, to jest...
Kto nie ma pracy? Ten, kto nie chce pracować.
Nie chce.
No,
Czyli to rozleniwia według pana.
oczywiście.
A w ogóle panie, pan by nikomu nie chciał dać tego osiemset, czy chociaż na przykład jak ktoś nie może iść, na przykład, bo chory jest jakiś przy przypadek.
No jak są wyjątki losowe, to by trzeba to...
A dwie osoby powinny pracować, czy jedna w, w małżeństwie? Żeby dostać to osiemset.
No, dla, dla dzieci było <laughs> by, by lepiej jedna, nie?
No teraz te babciowe chcą prowadzić znowu. Mamy na to wszystko pieniądze?
No tego to nie wiem.
No chyba dopiero gierka spłaciliśmy, to chyba ciężko będzie.
No, ale to było przewidzenia, że tak będzie i lepiej. Jak euro, to złoto pójdzie do Niemca, nie? Do magazynu.
Tak.
My już nie będziemy mieli nic.
A na przykład T C P K powinniśmy zbudować teraz na...
Raczej tak.
Tak, no bo PiS chciał to zrobić.
Raczej, raczej tak. Kto by to nie robił. Mogli pomniejszyć, bo tam kiedyś fachowcy się wypowiadali, że przewidywali na czterysta milionów, trochę za dużo.
Jak pan myśli, dlaczego Tusk nie chce zrobić tego?
No bo a co on chce? Po, po, no co?
W ogóle, co chce zrobić?
No po, niech mi pan powie, co chce robić. Nic.
Nie, no na razie to tak słabo wszystko, to no, nic się nie dzieje.
Co tam tą kadencję zrobił? Wszystkie cukrownie, stocznie, wszystko.
Czyli zamykały się zakłady tam w dwa tysiące piętnastym i tak dalej wcześniej.
Nie pamięta pan?
Pamiętam. No. Było bezrobocie wtedy, czy, czy, czy dobrobyt, jak to wtedy wyglądało? Była praca, pamięta pan tam czasy Platformy?
Godziny przerwy nie miałem w pracy. Chciałem pracować i zawsze praca była.
Nie no, bo dużo osób mówi, że dużo wyjechało za granicę w tamtych czasach, za Tuska jeszcze.
No tak, no jak, jak chcieli lepiej zarabiać. No.
Będą przyjeżdżać teraz, czy wrócą ci ludzie z zagranicy?
Ci, co wyjechali, nie. Nie, nie.
Przecież większe zarobki są i tak dalej.
Nie, nie. A co pan porównuje? Żyć?
Stać młodego teraz na mieszkanie jakieś, na dom, czy coś.
Nie, nie, nie.
Kredyty w górę, wszystko w górę.
Wszystko materiały drogie.
No chyba tam po dwieście trzysta procent chyba.
Dawniej za dolara kupił pan sto trzydzieści cegieł silikatowych. Za dolara.
A teraz
Z Siporexów było prawie dwadzieścia.
to można by było dom stawiać. A teraz kogo stać?
Można było tam... Ma pan, dałem panu porównanie.
A teraz kawalerka ile kosztuje w Warszawie? To...
No, czterysta.
Tak mniej więcej. Skąd na to brać, no?
No ale za... No,
Wszystkiego dobrego, lecę dalej. Dzięki.
no dzięki.
Mogę pytanie? Jak się żyje na emeryturze finansowo? Do internetu nagrywam, niezależna telewizja. Czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
No, nie ma co narzekać.
Nie ma co narzekać. Dobra emeryturka u pana?
Ale, ale trzeba było te lata pracować.
Ile lat na karku, że tak powiem, ile pan pracował?
czterdzieści dwa lata.
A to porządny wynik.
Bez dnia przerwy.
Dużo godzin było w- tak w tygodniu, pamięta pan, tak w miesiącu?
Różnie było, różnie.
A jaka branża? Tak, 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 tak kogo?
Kierowcą byłem.
Kierowca. A to też taki męczący zawód, że tak powiem.
No, szczęśliwie bez kolizji nawet. czterdzieści dwa lata.
Fajnie. Yy, na co pan najwięcej teraz wydaje?